Witajcie na kanale politycznym. Ataki rakietowe, jakie przeprowadzają siły rosyjskie na ukraińskie miasta, w żaden sposób nie przykrywają słabości rosyjskiej armii, a wręcz przeciwnie. Utwierdzają w przekonaniu, w jakim stanie rozkładu znalazła się armia Putina. Oto jak generałowie Bogusław Pacek i Roman Polko oceniają faktyczny stan tak zwanej drugiej armii świata. Jaka jest kondycja wojsk rosyjskich? Dlaczego nie radzi sobie z kontrofensywą sił ukraińskich? Zapraszam na materiał. Oto analiza generała Bogusława Packa. Stan rosyjskiej armii jest dalece gorszy od tego, który był powszechnie uznawany nie tylko przez ekspertów i komentatorów, ale także w rankingach. Jeden z nich to Global Firepower, który od bardzo wielu lat plasuje armię rosyjską na drugim miejscu na świecie, zaraz po amerykańskiej. A jest to ranking, który bierze pod uwagę pięćdziesiąt różnych kryteriów przy ocenie poszczególnej armii. Powiedzmy sobie szczerze, pobłądziliśmy w tej ocenie i zawyżyliśmy ją. Nawet ci, którzy pamiętają armię radziecką sprzed osiemdziesiątego dziewiątego dziewięćdziesiątego roku, z ogromnym zdumieniem patrzą na to, co się stało z rosyjską już armią po trzydziestu latach jej funkcjonowania. Z jednej strony to jest olbrzym, potężna armia, która nie może być lekceważona. Liczy ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy w czasie pokoju, a na wypadek wojny Rosjanie mogą powołać łącznie dwa i pół miliona żołnierzy. Również uzbrojenie, podawane w liczbach, jest bardzo imponujące, ponieważ Rosjanie mają prawie piętnaście tysięcy czołgów, prawie trzydzieści tysięcy opancerzonych pojazdów różnego typu, trzy tysiące samolotów, ponad siedemset myśliwskich. To robi wrażenie. W liczbach to brzmi miażdżąco dla średnich państw europejskich. W liczbach ta armia rzeczywiście nadal wygląda na drugą armię świata. Ale te liczby nie mówią wszystkiego, bo liczy się też jakość żołnierzy i uzbrojenia. A to, co pokazuje armia rosyjska i co zdumiewa, to jest słaba jakość wyszkolenia. Można ją poznać również po tym, jak żołnierze się mobilizują, jak się zachowują, ile ta mobilizacja trwa. To jest coś, co możemy nazwać dramatem albo kompromitacją rosyjską. Ja nazywam to kompromitacją rosyjskiej armii. Jest też zabezpieczenie logistyczne, z którym widać, że Rosjanie sobie nie radzą. Pamiętamy na przykład jeszcze z marca, jak kolumna rosyjskich samochodów wojskowych utknęła pod Kijowem z powodu braku paliwa i żywności. Od początku zresztą słychać było o takich problemach logistycznych i brakach. Również korupcja i pijaństwo w wojsku. To brzmi jak slogan, ale to jest przyczyna tej wielkiej kompromitacji, którą widzimy. Przygotowanie żołnierzy kosztuje określone pieniądze. Jeżeli one poszły na jachty, wille, dacze dowódców i polityków, to takie są efekty.
To jest armia kiepsko działająca, bo rozkradziona. Widać to po tym, że żołnierzom brakuje podstawowych rzeczy. Świadczą o tym ich zachowania na Ukrainie, gdzie okradali ludność cywilną. Jeśli chodzi o pijaństwo, to coś, co zostało jeszcze z armii sowieckiej. Tego w armiach NATO nie ma. Nie ma też w polskich jednostkach spożywania alkoholu. Natomiast pijaństwo tolerowane jest przez dowódców, które widzimy na nagraniach. To także element pokazujący słabość rosyjskiej armii. Spodziewałem się, że korupcja w armii jest, ale nie, że sięga tak daleko. Być może zamiast kupić mundury, podstawową odzież dla żołnierzy, pieniądze poszły do czyjejś kieszeni. Albo zamiast stu tysięcy mundurów kupiono tysiąc. A zamiast ton paliwa na szkolenie na czołgach, transporterach, kupiono tylko dziesięć procent. W Rosji muszą dobrze wiedzieć, że cała mobilizacja nie idzie tak, jak powinna. Gdzie się podziało półtora miliona zestawów dla żołnierzy, które były składowane w punktach przyjmowania personelu? Zapytał ostatnio Andrzej Gurulow, emerytowany generał deputowany Rosyjskiej Dumy Państwowej. Przekazał, że przewodniczący Komisji Obrony i Bezpieczeństwa Dumy zwrócili się do prokuratora generalnego z prośbą o ustalenie, gdzie są środki przeznaczone w całości na finansowanie zaplecza rosyjskiej armii. W jaki sposób je wydatkowano. Tego nie wie nikt. To, co pokazują Rosjanie, jest podobne do armii ukraińskiej z dwa tysiące czternastego roku. Ona też tak wyglądała. Brakowało wszystkiego. Gdy wyjeżdżali czołgami z garaży, okazywało się, że paliwa nie ma, że części zapasowych nie ma, albo odpada gąsienica. Niczego nie było. Mechanizmy były podobne jak w armii rosyjskiej, czyli korupcja i pijaństwo. Badałem to, rozmawiałem z ludźmi. Niektórzy z bezsilności płakali, a niektórzy wzruszali ramionami, bo byli udziałowcami tego procederu. Ukraina jednak się otrząsnęła. Chcąc wejść do NATO, musiała zmienić swoje oblicze. A w Rosji to tkwi, więc mnie to nie dziwi. Na każdym kroku ta armia pokazuje, że jest niedoinwestowana. To jest szok i dla Putina, i dla ludzi, którzy nie są w armii. Oni nie zdecydowaliby się na taką wojnę, wiedząc, w jakim stanie jest rosyjska armia. Mnie w obecnym stanie rosyjskiej armii zaskoczyło prawie wszystko, ponieważ armia, którą znam z opisów i opowiadań, była armią zdyscyplinowaną, armią nowoczesnej techniki, dobrze ocenianą i na wschodzie, i na zachodzie. Eksperci zachodni mieli nawet duży szacunek dla jej kunsztu i rzemiosła wojskowego. A tu okazała się lipa. I ona występuje w takich momentach i obszarach działania, że w życiu bym nie powiedział, że wystąpi, na przykład w umiejętnościach dowódców.
Widać wyraźnie, że wysoko oceniane zarówno osobowe, jak i techniczne rozpoznanie rosyjskie to lipa. Rosjanie nie mieli informacji o przemieszczających się oddziałach ukraińskich w obwodzie charkowskim. A przecież to było podane jak na stole. Do tego nie potrzeba satelity ani wspaniałych technologii. To zawiodło tu kompletnie. A nie powinno, bo to są elementy podstawowego rozpoznania. Tego brakuje Rosjanom na każdym kroku. Stan uzbrojenia to inna historia, choć tu też kłania się jakość, ale dotyczy to tylko broni konwencjonalnej. Wojna na Ukrainie pokazuje wiele różnych elementów, ale jednym z nich jest przeważająca jakość uzbrojenia amerykańskiego i innych zachodnich państw w stosunku do tego, czym dysponują Rosjanie. Dotyczy to broni pancernej, zmechanizowanej, a najbardziej widać to w przypadku artylerii. To uzbrojenie jest jakościowo na tyle lepsze i skuteczniejsze, że Rosjanie się wycofują. Zostali sromotnie pokonani w obwodzie charkowskim, mają wielkie problemy w obwodzie zaporowskim. Została zatrzymana ich ofensywa w obwodzie donieckim. Klasyczne, konwencjonalne rodzaje uzbrojenia nadal występują w ogromnych ilościach po stronie rosyjskiej, ale jakościowo powodują, że ocena armii rosyjskiej jest słaba. Zupełnie inaczej jest z bronią jądrową. Trzeba weryfikować ocenę jakości armii rosyjskiej, biorąc pod uwagę broń konwencjonalną, ale w broni jądrowej są mocni. Potencjały Rosji i NATO są tu podobne. Przewaga trochę występuje po stronie Rosji w głowicach, ale biorąc pod uwagę możliwe skutki, jakie ta broń by spowodowała, to potencjał wygląda podobnie po stronie NATO i Rosji. Również jeśli chodzi o potencjał broni nuklearnej gotowej do użycia natychmiast. U S A i Rosja mają na stanie łącznie prawie sześć tysięcy głowic nuklearnych, a gotowych do użycia natychmiast około półtora tysiąca. Wstępna ocena jest taka, że i Rosja, i NATO mają tej broni na tyle dużo, że jej użycie w skali globalnej spowodowałoby zagładę ludzkości przynajmniej na dwóch kontynentach. Jeszcze inaczej jest z taktyczną bronią jądrową. To jest to, czego nie obejmowały rozmowy pokojowe i porozumienia o redukcji zbrojeń między Rosją i U S A. Taktyczna broń jądrowa, szczególnie rozmieszczona w Europie, niestety pokazuje, że tutaj Rosja ma dużą przewagę. Problem polega na tym, że około dwa tysiące głowic po stronie rosyjskiej, które można zainstalować na normalne taktyczne środki przenoszenia, czyli takie, które rażą na odległość do pięciuset kilometrów, stanowi dziesięciokrotną przewagę w stosunku do głowic taktycznych, które ma NATO w Europie. Taktyczna broń jądrowa oznacza także możliwości używania głowic o stosunkowo małym potencjale rażenia.
Dzisiaj jest ona stosowana przez Rosję jako straszak wobec Zachodu. I nie można zupełnie wykluczyć, że Rosja tylko straszy. Z tego punktu widzenia, jeśli oceniłem Rosję jako kolos na glinianych nogach, to miałem na myśli głównie jej potencjał konwencjonalny. Jeśli chodzi o broń jądrową, tak nie mogę powiedzieć, ponieważ jest to mocarstwo nuklearne, które mogłoby, gdyby użyło tej broni, spowodować ogromne zniszczenia i zagrozić istnieniu państw i ludzkości na dużych obszarach, nawet na kilku kontynentach. Tak armię Putina i sytuację na froncie ocenia generał Roman Polko. Logistyka, zaopatrzenie, technika to rzeczywiście słaba strona Rosji. Putin jako petent pojawiał się w Iranie, Korei Północnej czy w Chinach, szukając dozbrojenia. Uderzenie tak drogimi rakietami czy systemem S trzysta w cele naziemne to jest pół miliarda dolarów. Wystrzelono je, nie osiągając żadnego celu wojskowego. To pokazuje ten system dowodzenia. Ci dowódcy ślepo wykonują rozkazy Kremla. Może dojść do sytuacji, że jedyny arsenał, jakim dysponuje Putin, który jest w stanie cokolwiek zrobić na polu walki, to jest arsenał nuklearny. Siły lądowe przegrywają. Trwa jedynie ludobójstwo, zbrodnie wojenne i szantaż nuklearny. Jeśli świat temu ulegnie, pogrążymy się w mrocznych czasach minionej epoki. Na razie widzimy Putina zagonionego szczura, który wie, że tej wojny nie wygra. To w istocie jest koniec Putina. Trzeba go rozliczyć i doprowadzić do tego, że na Kremlu będzie inna władza, z którą można rozmawiać. Putin już dawno przegrał tę wojnę i myślę, że ma taką świadomość, bo za wszelką cenę brnie w tę drogę, w którą się zapędził, bo właściwie nie ma odwrotu, wciągając to wielu Rosjan. Teraz także te tysiące czy setki tysięcy poborowych, których bez uzbrojenia, bez przeszkolenia, bez wyposażenia wysyła się na Ukrainę po to, żeby ginęli. Armia rosyjska przegrywa na całym froncie, nie ma zdolności do przeprowadzenia ofensywy. Miejscowości, które zdobywali miesiącami, teraz tracą w ciągu godzin. Ukraińcy, jak widać, przyjęli inicjatywę. I to już nie tylko na kierunku północno-wschodnim, ale też na południowym. Myślę, że na wiosnę ruszy taka ofensywa, która całkowicie zablokuje te działania ofensywne realizowane przez Rosjan z kierunku Krymu. Mam nadzieję też, że ten most kerczeński i te linie logistyczne, które powodowały tyle tragedii na Ukrainie, bo nimi dostarczano śmiercionośną broń, po prostu zostaną całkowicie zniszczone, zablokowane.